No, dzień dobry, witam, cześć. Infinity Mode w Drive Beyond Horizons. Zaczynamy, a raczej kontynuujemy naszą przygodę z żółtą ciężarówką. Jedziemy dalej. Jak pewnie wiecie, aktualnie mamy rekord Europy 300 km przejechanych i jedziemy dalej po to, żeby przebić kolejny rekord. Tym razem to rekord świata prawdopodobnie będzie. Prawdopodobnie tak właśnie będzie, no. Więc zasuwamy, szukamy nowych kół naprzód, bo z tyłu mamy wielkie, a z przodu mamy małe. No jest jedno jeszcze zapasowe teoretycznie, ale najlepiej byłoby znaleźć dwa naraz. Może znajdziemy całą ciężarówkę i trochę części do niej, no. W grze chyba nie było żadnego dużego update'u, a przynajmniej nie zwróciłem uwagi, że coś mi wyskoczyło na Steamie. Na pewno ostatnio pozmieniało się to z częściami, ale to już było w ostatnim odcinku, że jak się patrzy na auto, to można wywiedzieć się, ile oryginalnych części brakuje. No i to bardzo pomocne, gdyby nie fakt, że porzuciłem swojego Mustanga, bo jak składałem Mustanga, to bardzo brakowało takiej opcji, żeby rzeczywiście się upewnić, czy tam jeszcze czegoś brakuje i ile tego brakuje. No ale teraz to, no, teraz mamy taką opcję, ale nie mamy już Mustanga, no to... Ugh, tam chyba stał Mustang. No to trochę jesteśmy... No, może nie jesteśmy. Ja trochę jestem poirytowany, jestem tą sytuacją, że taki update się pojawił akurat w momencie, kiedy ja dałem sobie spokój już z tym Mustangiem, bo już ile można było nim jeździć, kurczę. Nie dało się tego złożyć, badziewia. No. No więc teraz prawdopodobnie weźmiemy się za składanie ciężarówki. Może się uda, a może nie. Myślę, że to będzie trudne, no. Myślę, że to będzie całkiem trudne. Tych Mustangów już trochę trafialiśmy ostatnio, różnych. Ciekawe, czy tak samo będzie z ciężarówką nagle, że tych ciężarówek teraz będzie pełno wszędzie. Wątpię. Wątpię, że tak będzie. Chociaż te takie wielkie naczepy to się tak przewalały w różnych miejscach, no nie? Tak całkiem sporo tego spotykałem. Nie zwracałem nigdy na to większej uwagi, bo zawsze mówiłem, to mi niepotrzebne, po co mi ciężarówka, no nie? No ale teraz jak ją jeżdżę, to będę patrzył inaczej na pewno, nie? Na pewno trochę inaczej. O, widzę, że tam jest maszt radiowy, a tam las się pojawia, czyli będzie pewnie kameleon. Do masztu radiowego mógłbym podjechać, tylko że teren jest strasznie trudny. Strasznie trudny teren tam jest. Nie będę ryzykował. Tam są takie góry i lasy, że pewnie utknę gdzieś. I ja wiem, że to jest teoretycznie offroadowe auto, ale nie mam przednich opon, mówię, przednich kół. Jak trzeba i on się będzie bardzo blokował. No, dobra, mamy kameleona. Zajeżdżamy tutaj, zobaczymy, co się dzieje, no nie, zobaczymy. Zobaczymy, może coś fajnego się trafi, kto wie, kto wie. Dobra, siemanko, dzień dobry, cześć, witam. Czy są tu jakieś węże? Nie, nie ma wężów, nie ma.
No węże for me. No węże for me. Co się dzieje tu z tyłu? Nic. Pusto. W ogóle żadnych przedmiotów prawie nie ma. Ale czyściutko. Jakieś auto? O, coś jest. No nie mów, że to Mustang. No gdzie to jest Mustang? Teraz będą mnie prześladować te Mustangi. Nie, no bez żartów nawet. Daj mi spokój, Mustangu. Nigdy nie będę jeździł już Mustangiem. Koniec tej przygody. Naprawdę. Naprawdę. No, piękny niebieski Mustang sobie tu stoi. Ja nie wiem, teraz gra mi będzie zrzucać na głowę te Mustangi, żeby mi pokazać, że dało się to złożyć, a mi się nie chce. Tak, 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 to takie przekomarzanki teraz będą, mówię wam. O, 81 litrów benzynki? Oczywiście, że tak. Co mi tam? <laughs> Pewnie, że sobie wezmę. Niby nie ma w stacji paliwa, ale jest tak naprawdę. No, naprawdę to jest. O, weź to przeskocz. Super. Tak. To tu oczywiście, no bo przecież inaczej to ja nie zatankuję. O, widzicie? 18 na 51 części. O, to bardzo dużo mi jeszcze brakuje, a to w ogóle jest otwarte znowu. Ja nie wiem, jak to się dzieje, że to wiecznie otwarte. Trochę sobie głowę zasłoniłem tą beczką. Ale wlewa się. Wlewa się, więc jest git. No, jest cacy. Tak. Transfer direction. Widzicie? Scrollem można sobie ustawić, gdzie chcę lać benzynę. Mogę sobie wylewać. No, to też dodali jakiś czas temu prawdopodobnie. Chociaż nigdy na to nie zwróciłem większej uwagi, to moi widzowie zwrócili i pisali mi. Ej, Plax, da się wylewać. Jest super, jest kozak, no nie? No, bo wy to jesteście kozaki, kozaki tam w komentarzach same. Czy na dachu jest coś fajnego? Nie widzę nic fajnego na dachu. Odjeżdżamy z pełnym bakiem. Z pełnym bakiem już jedziemy, łohoho. No, fajny Mustang tam sobie stał, ale nam w ogóle jest niepotrzebny do niczego. No, i moim zdaniem najważniejsze to w życiu zadać sobie pytanie, po co komu Mustang? No, to jest jedno z tych ważniejszych pytań. I zapaliłem lampy. O kurczę. Chyba przez ten zderzak nowy to tak średnio te moje lampy dają światło. Wiecie? No, ta bardzo średnio dają światło. Niestety, więc chyba ten zderzak trzeba będzie zdemontować, zamontować coś innego. To on się tak przechyla w lewo, o co chodzi? A, nie mam opony z tyłu. O nie. No to ładnie, brakowało mi dużych kół. I zaraz mi będzie brakowało dwa razy więcej, bo jedna już poszła, więc zaraz druga pójdzie. O, właśnie poszła druga. Nie no, super. Superowo, superowo. Superowo, nie? Ale fajnie, no. Ja cię. Nic tylko się cieszyć. Bez kitu. Bez kitu, ziom, no. Okej, na szczęście mam te mustangówki jakieś. Tak. Więc zawsze możemy je założyć, nie? O, to będzie wiedzieli, że to ta felga to jest od tego, taka giganta max.
Okej. Świetnie te kółka od Mustanga tu pasują, naprawdę. A, to ty jesteś przyczepiony do te... Co? Co? No ładnie. No ładnie. Jakim cudem to się stało? Nie wiem. No ale się stało się, no to jak się stało, to trzeba poprawić teraz. Dobra, ty tu i ty tu. Nie, no fajnie. Naprawdę fajnie. Jakim cudem ja będę znajdywał takie wielkie opony do tego auta, to ja nie wiem. Czy to nigdy nie będę miał takich wielkich kół. Nigdy. Bo jak się jeździ jeszcze tym małym autem, to jak Mustang na przykład, no to właściwie każde opony można tam zarzucić w miarę i to sobie jeździ, no nie? A opon do Mustanga to w ogóle wiecznie zawsze dużo szło znaleźć, nie? I teraz nagle jak mam szukać takich wielkich kół i opon, to myślę, że to będzie dużo trudniejsze. Dużo trudniejsze, że tu poziom trudności w zdobywaniu opon będzie zdecydowanie większy. No jeszcze zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu, ale tak mi się wydaje, że to będzie ciężkie. Dobra, podjeżdżamy sobie tu. Tylko dlatego, że jest bardzo ładny podjazd. Bardzo ładny podjazd. Czy są tu jakieś zombisy? Chyba nie ma, co? Oczywiście, że są. Panie zombiu, pan podejdzie do bramy. Się spotkamy. Boom. Okej. Przeleciało to wszystko przez siatkę niestety. No. Dobra. Boom. Pan zombie oberwał? Zdecydowanie oberwał. Dobra, dobra, dobra. Nie chcemy tu bardzo dużo zrobić rozwałki. No bo wiadomo, że chcemy znaleźć tutaj jeszcze koła. A jak narobimy rozwałki, to one się porozlatują na wszystkie strony świata, nie? No. Tak. Czy coś tu jest interesującego? O, patrzcie. Opona offroadowa. Ale nie taka, jak ja potrzebuję. Niestety. Niestety nie taka, jak ja potrzebuję. Właściwie to nie wiem, do czego ona konkretnie jest. A, już wiem, do tego busa. Do busa ona jest. Zombisa jakiegoś słyszę. Co to jest? To jakaś klapa chyba. No nie ma tu nic interesującego dla mnie. Naprawdę. Poza tym, że parę oponek jest. No ewentualnie coś do pićka, no nie? Coś do pićka to można skosztować w sumie, co mi tam. Tak, tak. Tak, tak, bo się kończy pićku. Proszę. Wydrinkuj sobie, wydrinkuj. No, woda też jest, więc chillera. No jak ja stoję z tym olejem i w ogóle? I wodą.
Nie wiem. Nie wiem nawet. Trzeba by to sprawdzić. O, tu jest engine oil. To sobie wyrzucę tu. Jakbym potrzebował. Wodę to chyba raczej mam, co nie? Chyba. Chyba raczej. No i gdzie ten? Halo? Gdzie ten olej poleciał? E? Ej, no przecież... A, bo to tutaj jest, dobra. <laughs> Nieważne. Nieważne. Dużo masz tego oleju tam już? Bardzo mało. Bardzo mało nadal. Więc dolejemy troszeczkę. Tak jest. Proszę bardzo. Fajnie. Bardzo spoczko. Będzie się lepiej jeździło. Wody jest dużo. Dobra, wrzucimy to na zapas oczywiście. Może się przydać. Nigdy nie wiadomo kiedy cały olej przepalę. Tak. We go. O, i dzionek wstaje. No i fajnie. Fajnie, że dzionek wstaje. Naprawdę super. Naprawdę turbo cacy. Nie ma to tamto. Jest kozaczek. Jedź. Mam wrażenie, że na tych małych kołach dużo wolniej jeździ to auto. No. I ma to sens, no nie? Takie małe kółeczka beznadziejne, to pewnie nie mają już takiej super przyczepności. Chociaż w sumie chyba się rozpędza tak jak i wcześniej. Możliwe. Trudno powiedzieć. Na pewno nie wygląda już tak dobrze, nie? No widać, że to jest wielka ciężarówka na małych kółeczkach. Wygląda to zabawnie, bym powiedział, no. No, nie fajnie. Nie fajnie. O, rybowa stacja paliw. Co tutaj mamy poza paliwem? Czy są tu jakieś super rzeczy? No nie jest to Mustang na szczęście, bo bym się zirytował, jakbym zobaczył Mustanga, naprawdę. Bo coś tak czuję, że teraz gra będzie mnie bardzo tutaj wkurzać tymi Mustangami, no. Jak go już porzuciłem prawie gotowego, to pewnie gra będzie mnie wkurzać, no. Tak. Ale teraz mam super ładowność, no. I bezproblemowość totalną, tak. To auto to zero problemów. W ogóle wcale nic nie jest irytujące na maksa w tym aucie. Gdzieżby? W ogóle. Wcale, a wcale. <laughs> Wcale, a wcale. Dobrze, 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 dobrze. O, znowu ognisko. Nie macie tam ciężarówki za tym ogniskiem? Duże koło widziałem. Oj, bus jest. Bus. No to bus to nie to. Mógłbym od niego wziąć te spore koła teoretycznie, no nie te terenowe. Ale w sumie, czy to ma sens? To i tak nie te koła, i tak nie te koła. O, Mustang. No, mówiłem? Mówiłem, teraz co chwilę będę Mustanga spotykał. To już są dwa Mustangi w samym dzisiejszym odcinku. Dwa. Czajcie to? Ile to jest potencjalnie części? To już bym mógł Mustanga z powrotem do połowy zbudować pewnie.
Z tych dwóch. Pewnie tak by było. No ale żebym spotkał teraz tą ciężarówkę? Nie, no co ty, po co? Jeździć ciężarówką i chcesz ciężarówkę? Nie, nie, nie. To kompletnie tak nie działa. O, znowu trabancik jakiś sobie leży. Tym razem w piachu zaparkowany. No zobaczymy, zobaczymy. Prędzej czy później trafię jakąś ciężarówkę, a wtedy będziemy się cieszyć z części na pewno, bo tu zawsze dużo części jest. O, golfik. Strasznie dużo aut nagle spotykam. <laughs> I co jedno to gorsze. No, od Mustanga przez Trabanta do Golfa. No naprawdę downgrade cały czas. Tutaj. O, to nie Mustang, ale to ten drugi sportowy, fajny samochód. Tak. No, dużo, dużo tego jest, dużo tego jest. I w sumie już 4 pojazdy, wszystkie inne. I żaden nie był ciężarówką. No. Żaden nie był ciężarówką. Ale to i tak dużo samochodów się pojawiło. Naprawdę dużo. Bardzo, bardzo dużo samochodów. Jak na taki krótki odcinek drogi. Czy tu będzie kolejny samochód? To nie gadaj. Jest samochód. O, i teraz ten. No nieźle. <laughs> Też taki pakowny. Pakowny, ale mniejszy od tego, nie? No i znowu kolejny inny model. Całkiem. A tu? Tutaj bus stoi. Nie, no nie, no nie, no. <laughs> Ja ile tu jest w ogóle samochodów? Przecież to jest masakra. Czy tutaj też będzie samochód nagle? Halo? Za górkami, za lasami? Tak, też stoi samochód. <laughs> Jak się? Nie, no przecież to jest masakra. Masakra. Dosłownie co kilometr auto było. No i tu już chyba z 7 ich było. Cały czas, jeden za drugim. I każdy inny. Każdy inny. Ja nie wiem. Gra nie chce, żebym jeździł ciężarówką. To są sygnały. Oni nie chcą, żeby ktoś złożył ciężarówkę. Może właśnie finał gry to zrobienie ciężarówki, bo to takie trudne. Prawdopodobnie mam rację. Coś w tym musi być. Coś w tym musi być. Biorąc pod uwagę to, jak ciężko znaleźć głupią oponę do tej ciężarówki, to naprawdę może to być boss level. Najtrudniejszy poziom złożenie ciężarówki. Nikomu się to pewnie w życiu nie udało. O, kolejne auto i znowu to nie jest ciężarówka. Oj, co mi tak skręciło? A, bo nie mam opony. No to fajnie. Fajnie, dobrze, że tutaj się zatrzymałem akurat. Taki był plan oczywiście. A dwie opony od razu poszły z przodu. No to nieźle. Założymy sobie te terenóweczki. Na pewno zadziała to jak chcę. O, nie mogę założyć. Okej, teraz się założyło.
O, dobra. Fajnie, będę miał małe terenówki z przodu. Naprawdę małe. Bardzo małe. No, <laughs> co jest? Dobra, git, jak już się tak zatrzymałem, to zajrzę tutaj. Zajrzę tutaj tylko dlatego, że auto mi się tu posypało. No, o, opony te terenóweczki są nawet dwie tutaj. I co to jest? A, to nie od ciebie. Nie jaraj się, to nie od ciebie w ogóle jest. No ale to auto w jakim stanie? Bez silnika. Nie, jest silnik z tyłu. Co to za silnik jest w ogóle? Co to jest za kloc? 10 litrów oleju? Jeju. Ciekawe, czy to nie jest jakiś super wypas. No, dawno nie widziałem takiego kloca. Kurde. Naprawdę bydle. Ej, sprawdźmy to, sprawdźmy to. No, może nawet dwie turbiny wejdą? Zobaczymy. Zobaczymy, to może być interesujące. Może być. Dobra, leć tam, ja idę po opony. Warto było się zatrzymać, jak widzicie tutaj, naprawdę. No, ale ja chcę całe to ściągnąć, a nie tylko oponę. Co to za pomysł? Co to za pomysł w ogóle? Tak. A, terenowe opony 4x4. Wow, wow, wow. Wow, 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 siup, siup, siup. No co mi... Ajajajajaj, te auto. Te auto takie bezproblemowe jest. No. Tak się cieszę, że Mustanga porzuciłem dla tego auta. Naprawdę jest super. Jest kozaczek. O, tutaj fioletowe koło też fajnie. Też bardzo fajnie. Co to jest za silnik? Ja go już widziałem kiedyś. Mam wrażenie, że nigdy. Mam wrażenie, że nigdy, a pewnie go widziałem już 10 razy i jestem... Dobra, czy to nie jest taki sam, jak ja mam teraz? Tak mi się wydaje, że to jest dosłownie ten sam. I wożę dwa takie same. Nie, to nie jest ten sam. Dobra, to jest troszeczkę inny. Czy tu można... Można turbinę, ale tylko jedną. Z drugiej strony nie wchodzi? No przecież idealnie tam pasuje, no. Dobra, sprawdźmy go po prostu. Tak, działa na petrolu, fajnie. Fajnie, spoko, nie ma problemu. Zobaczymy, jak jeździ po prostu. Ten jest wypasiony, wiadomo. To jest mój ulubiony silnik, bo jest podwójne turbo. Ten jest taki sobie. No. A, bo jeszcze jedna rzecz. Ile tam jest oleju? 9,3. A to w sumie już patrzyłem. Dobra. Zobaczymy, jak to jeździ. Bardzo duży ten silnik. O kurde. Jeny. To chyba jest mocniejsze. No brzmi ciekawie. Kurde. Na pewno jest szybszy. Na pewno jest dużo szybszy, bo mam tam jest problem z wyhamowaniem, kurde. Jeju. Co to za silnik ja tam znalazłem? Jakaś bestia normalnie. Naprawdę jakąś bestię znalazłem, guys.
No. Sunie to. Patrzcie, jak się rozpędza. Strach. Strach jeździć normalnie. Wydaje mi się, że jest szybszy zdecydowanie od tego poprzedniego. Nie mam licznika, żeby to sprawdzić, ale no... Tak, no, optycznie to wydaje mi się, że zasuwa. Zasuwa po prostu. No, troszeczkę ostry zakręt. Ale dajemy radę. Tak. Dobra, przyhamuję tutaj, że nie wypaść, bo widzę, że tutaj też ostro będzie. Kurde. Ale byk wielki. 10 litrów oleju do środka? Bardzo duży jest. Bardzo duży silnik. Tak. Ogromny. Ogromny. To do tego ciężarówkowego tyle oleju wchodziło. Masakra. No, ale ciśnie, ciśnie. Zium. Mimo tego, że ma tylko jedną turbinę, mam wrażenie, że ciśnie lepiej od tamtego. Może tak być. Tutaj znowu autko było jakieś porzucone, ale nie takie, co chcemy. Zdecydowanie nie takie. Te opony offroadowe, no takie sobie. W ogóle zużycie opon jest strasznie duże. Okropnie za duże, żeby tym autem dało się normalnie jeździć, tak mi się wydaje. No, ja już przerobiłem dwie opony. Znalazłem tylko jedną zapasową. To nawet jej nie wrzucam, bo nie ma sensu mieć jednej, nie? Ale chodzi mi o to, że nie wydaje się realne zdobywanie opon na zniszczenie. No. Tak, żeby... Kurde. Ciężarówka? Nie, to dwa świetniki. Ciężko się hamuje. Ciężko się naprawdę hamuje. Te prędkości, które osiągam, są ekstremalne. Naprawdę. Naprawdę ekstremalne. Kurczę. Dobra, tam mamy znowu maszt. I tu po lewej mamy jakiś plac, a to chyba basenowy, czyli najgorsze, co może być w grze. Najgorsza miejscówka w grze. Dzięki, dzięki. Skręcamy sobie w prawo, jak da radę. Ale naprawdę trudno się jeździ. Myślę, że te koła też robią swoje. No, te większe pewnie by lepiej tutaj dawały radę. A na tych się jedzie troszkę ciężko, no. Co zrobisz? Nic nie zrobisz, nie? Dobra, sprawdźmy, czy tu są jakieś fajne kółka. Dzień dobry. A, podjadę od bramy w sumie. Dobra. Fajnie chodzi ten silniczek, podoba mi się dźwięk. Bardzo mi się podoba. Siemanko, siemanko, maska od Mustanga. Prześladuje mnie. Głodny ziomek jest, zjedz sobie fasolkę. Tam widziałem, że jakiś duży budynek też się rysuje. Co to jest? To jakaś maska jest. Nie wiem od czego, ale jest. Woda.
Tak, napisie. Fajnie, odpalamy to dla osiągnięć. Tylko i wyłącznie. UFO to już dawno mi się nie pojawiło, nie wiem. Nie wiem dlaczego. Nic, nic, nic. Nic, nic, nic. Petrolka i dieselka. Super połączenie, tak. No i tyle. I to wszystko. Mogę ewentualnie wziąć trochę paliwa, ale nie potrzebuję w ogóle paliwa. Mam tak dużo paliwa, że szok. No, ogromne ilości paliwa mam. Ogromne. Jedziemy, tam jest chyba kameleon, wiecie? Kameleon jest spoko, bo może tam być coś schowane. W sumie trzy spawne auta tam są na kameleonie, no nie? Dobrze pamiętam? Dobrze chyba. O i tutaj coś jeszcze jest. Przed kameleonem, ale to bar. Przy barze za to zwykle straszna lipa. Ale zobaczymy, czy nie stoi jakieś auto, nie? No, nie stoi. Bar jak zwykle po prostu lipa. Strata czasu. Za to kameleon może być kozaczek. Nieraz kameleon dał nam bardzo dużo części. Zobaczymy. No, zobaczymy, zobaczymy. Dobra, tu od lewej nie widzę żadnego auta. Nie, widzę. Widzę auto. Trabancik. Od prawej nie widzę żadnego, więc może być jeszcze w środku. No, zaparkujemy sobie jakoś tak sensownie. Może będzie benzyna. Ale buczy. Buczy maszyna, no. Dobra, siemanko, siemanka kameleon. Żadnych tutaj nie ma. No dobra. Co w środku? Poka. Poka to. Nic. Nic nie ma w środku. Świetnie. Trochę neonków. Nie no, kozaczek, no kozaczunio. Czego chcieć więcej? Naprawdę super sprawa. <laughs> Uwielbiam takie kryjóweczki, no. Jestem fanem. Co to? 71. O, czy to nie będzie lepsze od mojego? Ja w tej chwili mam 49 na 50, 58 na 70, dobra. Dużo lepszym stanie. Dużo lepszy stan, naprawdę. Weźmiemy sobie go. Zobaczymy, co tutaj jest przy tym aucie jeszcze. Jakieś kanapy, szmegesy, tegesy. Dobra. No nic takiego, nic takiego. Nic takiego. Tu jest diesel, ok. I moglibyśmy wskoczyć na dach ewentualnie jeszcze. Tak, bo tu jest duży dach. Może się uda coś zlokalizować. Choć pewnie będzie ciężko. Aha. Oto się nawskakiwałem na dach. Paleta się sama wskoczyła na dach. Nie da się tu gdzieś zamontować tego, tak żebym... O, o, o. No, przez chwilę tam było takie coś.
O. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. To musi na czymś leżeć, ale... O, tu na ławce. Na ławce może da radę, co? Dasz radę na ławce, tak jak zawsze to robiłem? Tak, da radę. Kozak, dobrze. Co my tutaj mamy? Nie wiem, co to jest. Albo wiem, co to jest. To było do tych drzwi takich podłużnych bardzo. No. To jest wewnętrzna wyściółka. Nie wiem, jak wyglądają części od tego mojego auta. Zupełnie. Zupełnie. Tutaj nic nie jest podpisane. Trzeba zgadywać po prostu. W środku coś było małego. Co to jest? Okulary. No, bardzo mi się przydadzą okulary, wiadomo. No, generalnie nie ma tu nic. Nie ma tu nic. No, niestety. Niestety nie ma tu nic. Tak. I myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. To codzienna dawka Drive Beyond Horizon. No w sumie nie codzienna, bo nie gram w to codziennie, ale dzisiejsza na pewno. To wywalam. Wywalam to, bo zasłania mi lampy. No i dzięki za oglądanko. Trzymajcie się. Cześć, cześć i pa, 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 pa.